Siema, dziś opowiem Wam, jak wygląda kwarantanna z poziomu wózkersa. Mianowicie często może zastanawiacie się, jak osoby niepełnosprawne znoszą izolację, czy też ograniczenia w życiu społecznym. No cóż, odpowiedzi pewnie byłyby bardzo różne i jedni powiedzą, że znoszą lepiej, drudzy powiedzą, że znoszą to gorzej. Ja powiem Wam w kilku słowach, kilku zdaniach, jaki ja na to swój własny sposób znalazłem. Mianowicie, często jest tak, że niepełnosprawność sama w sobie nas, wózkerców, przytłacza. Przytłacza nas wtedy, kiedy nie mamy poukładanego światopoglądu, akceptując siebie, wózek, tak jakbyśmy byli z nim od zawsze. W dużej części osób niepełnosprawnych, czy osób, które poruszają się na wózku, toczy się taka wewnętrzna wojna, która nie pozwala im zaakceptować tak naprawdę siebie na wózku w danej sytuacji, przez to nie pozwala im jakby cieszyć się z rzeczy, które niewątpliwie cieszą, czy też potrafią cieszyć tak jak każdego, tak i osobę będącą na wózku z takich czy innych przyczyn, bo no wiadomo, że ten sposób poruszania się no nie jest szytem marzeń, czy też nie był wybierany przez większość, czy też właściwie wszystkich, no nie był osobistym wyborem, rzecz jasna. Jest to może splot dziwnych, często strasznych wydarzeń, wyborów, wypadków, które które w konsekwencji powodują to, że lądujemy tak, jak lądujemy. Czyli no, w tym przypadku poruszamy się tak, jak się poruszamy. Cóż, no parę słów o mnie może. Ja zacząłem akceptować siebie na wózku kilkanaście lat temu. Gdy mając lat 20 kilka, 21, 2, pomyślałem, kurczę, no jestem młody, chciałbym pozostać aktywny w społeczeństwie, ale jakby ludzi, z którymi się do tej pory otaczałem, zaczęło ich nagle ubywać. Pewnie wszyscy to znamy, czy to żony, czy to dziewczyny, chłopacy, no wszystko się tak rozkręca, że ludzi, których było w naszym otoczeniu dużo, nagle ich ubywa. No i właściwie tylko od nas zależy, co z tym dalej zrobimy.